At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Mamy dzisiaj sobotę, no i spędzicie ten dzień z nami. Co dzisiaj? Dzisiaj nic ciekawego nie będziemy robić. Jak sobota to oczywiście sprzątanie, ogarnianie chałupy. No i co? No i coś tam jeszcze pewnie będziemy w międzyczasie zwyczajnego robić. Piękna pogoda jest dzisiaj, więc może gdzieś się przejdziemy, zobaczymy. Jak nie dzisiaj, to może jutro wyciągnę rodzinkę albo na rowery, albo na jakiś spacer, bo jest naprawdę przecudnie i trzeba korzystać z pogody. Teraz to idę zrobić sobie śniadanko, bo jestem głodna, a potem zabieram się za ogarnianie salonu i reszty domu, bo niestety wczoraj mi się nie udało, bo co? Wczoraj wróciłam o 3:00, jechałam do sklepu, no i później jeszcze pojechałam na konie z Klaudusią, no i już mi się po prostu nie chciało. Więc trzeba dzisiaj to zrobić, bo zazwyczaj wolę robić to w piątki niż w weekend, bo ten weekend później tak ucieka mega szybko. Dzisiaj na śniadanie szef kuchni serwuje jajecznicę, paróweczkę, bułeczkę i paprykę marynowaną. Zajadam, potem szybko chyba pójdę z psem i wezmę się za ogarnianie chałupki, bo na tym to mi zejdzie pół dnia, niestety. Godzinka prawie 9:00, idę z psiakiem. Męża nie ma, bo pojechał naprawiać swoje auto, no i w związku z tym ja przyjmuję tą funkcję, bo zazwyczaj to on wychodzi <laughs> z Lilą, najbardziej jej nie chciał, a najczęściej wychodzi z nią. No, to chyba w większości domów tak jest. Więc lecimy szybko na spacer, a potem już się biorę za sprzątanie.
Pogoda przepiękna jest. Tu załatwia swoje potrzeby, a ja sobie pospaceruję jeszcze chwilkę i wracamy. Spacerek zaliczony. Chciałam coś więcej ponagrywać, ale tyle ludzi było, że co chwilę przerywałam. Bo w naszej małej mieścinie niestety jak ktoś idzie z kamerą, <laughs> to nie wygląda normalnie. I zaraz były głupie spojrzenia i głupie komentarze. Ale my już jesteśmy po spacerku, wracamy do domu. W ogóle chciałam wam powiedzieć, że tak, ogólnie się nie ważyłam, bo mi się baterie rozładowały i nie mogę się zważyć, bo co to tam pipka teraz. Ale ubrałam teraz sobie dżinsy, które wcześniej były takie, mocno musiałam wciągnąć brzuch, żeby je zapiąć. To dzisiaj jest jakby troszkę lepiej, więc uważam, że może coś tam jakieś gramy pospadały, że jest okej. Mam nadzieję, aczkolwiek mam problem teraz z ważeniem tych produktów i dokładnym liczeniem, bo wieczorami mi się nie chce właśnie tego robić. Wiedziałam, że tak będzie, tego się bałam, jak wrócę do pracy, ale jem te 4 posiłki o stałych porach praktycznie, bo w pracy jem o 9, o 12, no i później wracam, no to 15, 16 jem w domu. No i kolacja, więc a w ogóle w pracy to też ciężko, bo tak, to jakieś ciasteczko ktoś przyniesie, to ktoś pierożki ulepił, to coś i wiecznie mnie czymś częstują, a ja mu odmawiam, ale one i tak mi wciskają i mnie to tak <laughs> denerwuje, znaczy to jest fajne, miłe, ale ogólnie ciężko być w tej robocie na diecie, wam powiem. Więc tak. Jedynie co fajnie tam jest, że tam mam ruch, bo chodzimy na spacery i to często długie, nieraz 10 tysięcy kroków zrobię w samej pracy, więc jest spoko. <sighs> Przebieram się i będę ogarniała chałupkę. Co, Lobak? Co, mama się dzisiaj rano wyginała? I dziecko wstało wystraszone. Co tam mama na tym balkonie się rozciąga, nie? <laughs> Dobra, moi drodzy, trzeba sprzątać. Dzień jak co dzień. Ja w ogóle to jeszcze przed spacerem z psem sobie siedziałam i robiłam swoje finanse. Uwielbiam to robić i mnie to tak, nie powiem, że relaksuje, bo bardziej mnie to denerwuje niż relaksuje, no ale dobra. Ale sobie siadam i sobie rozpisuję, co w danym miesiącu, jak te moje oszczędności będą rozplanowane. W ogóle już się nie mogę doczekać, jak zakończę swoje wyzwania oszczędnościowe, żebym dostała takiego kopa, że fajnie udało się i jest super. Myślę, że się uda. Na święta już wpłaciłam zaliczkę. Troszkę mam odłożone. Teraz w październiku znowu odłożę.
Opony też całkiem spoko, więc w grudniu się kupi. No, mam nadzieję, że to się po prostu uda. No, trzymajcie za mnie kciuki. Koniec siedzenia na kanapie, ogarniam to. No, jest trochę tego. Zacznę od ściągania prania, bo tego nie lubię najbardziej i segregowania. Mój mąż kocha robić pranie. Ja tego tak robić niekoniecznie lubię. Mój mąż to ma fiksację na punkcie pustego kosza na pranie, aczkolwiek jest to raczej niemożliwe przy dwójce dzieci, tym bardziej przy trzech babach w domu. My się często przebieramy, więc no niestety nie da się tak. Ale on tak bardzo często robi pranie i dlatego też ta suszarka często tutaj sobie leży w tym salonie. Ale zacznę od tego, bo tak naprawdę chcę mieć tu już przestrzeń, później kurze będę wycierać. Ogólnie w salonie nie mam tragedii powynosić te rzeczy, które tu są, a nie ma ich tak strasznie dużo. Powycierać kurze i gotowe. Właśnie się zastanawiam jeszcze, czy dzisiaj nie zmienię pościeli, ale powiem Wam szczerze, że tego to nienawidzę robić. Lubię spać w świeżej pościeli, ale nienawidzę zmieniać. No a mój mąż to już w ogóle nie lubi, jak ja zmieniam. Więc, ale chyba to zrobię, bo już jest ta pora, że tak powiem. Ale w ogóle zobaczcie, jak się z tego czarnego kurzy praktycznie tak. Też tak macie? Właśnie chyba bym chciała suszarkę do suszenia ubrań. Głównie przez to, że ona fajnie te jakby pył kurze zbiera. Więc to tam gdzieś w swoich <laughs> planach muszę zapisać, ale na razie nie, bo na razie mamy inne wydatki i inne plany. Chcemy trochę tutaj kiedyś zrobić remont w pokoju, w salonie, jakieś łóżko musimy wymienić do sypialni, więc to jest jakby priorytetem, ale tamte kolejne też będą. Jak już w ogóle zrobimy kuchnię, to myślę, że wtedy będę zbierała, już kolejnym celem będzie zbieranie na łazienkę i wtedy tam zrobimy taki słupek, że na pralce będzie się leżała suszarka i wtedy będzie ok, myślę. No ale to jeszcze z 2 lata, myślę. Muszę poczekać. Najpierw będę szczęśliwa, jak uzbieram na kuchnię, bo to jest dla mnie w ogóle priorytet. Nie cierpię swojej kuchni i chcę to jak zrobić jak najszybciej. Dobra, ja ściągam pranie i łączymy się później. No, suszarka pozbyta, jest na balkonie. Ogarniam tą szafencję, która jest po prostu też tragiczna. Wiecznie tu wszystkiego pełno. Tu mam w ogóle taką szafkę, która to jest zgroza. Ja tego to sprzątam i tu wiecznie jest bałagan, więc tego nie robimy. Nie otwieramy tej szafki. Ale ogarnę to, wyniosę te rzeczy I pozamiatam, odkurzę. I będzie. Jest tak piękna pogoda, moje drogie, że wow. Końcówka września jest tak cieplutko i milutko. I gdybyśmy w tym tygodniu robili urodziny mamy, to mielibyśmy cudną pogodę. Cudną pogodę, ale też mielibyśmy później na drugi dzień moglibyśmy sobie iść na jeziorko i byłoby lepiej, może by sobie wziął drona, mógłby tam polatać. No ale niestety deszcz. Co piesek znowu chce? Lila, ty dzisiaj wołasz cały czas o jakieś przekąski. Nie wolno wołać o przekąski! Nie! Więc tak. No ale niestety, nigdy tak nie jest, jak się zaplanuje. Skąd mogliśmy wiedzieć, że ten weekend będzie tak cudowny. Ale mam nadzieję, że jutro uda nam się to jakoś wykorzystać sportowo, znaczy sportowo. Albo spacerek, albo rowerki, albo coś w tym stylu. Nie wiem, czy namówię męża. Pewnie nie będzie chciał, bo będzie siedział i filmy przerabiał. Ale no jutro też będę nagrywała vloga, więc musimy coś nagrać. Więc tam musi się coś <laughs> dziać, prawda? Więc tak. On to już jest w ogóle o jeden vlog do tyłu, więc z czwartku będzie przerabiał go dzisiaj, mam nadzieję. Ten będzie na niedzielę. No, na poniedziałek będzie soboty. Patrzcie, do wtorku, środy będą filmiki. Wow, a później oczywiście dostanę wypłatkę, to będą co? Budżetowanie i planowanie budżetu. Ja uwielbiam te filmy nagrywać, są mega dla mnie motywujące. Mam nadzieję, że wy również lubicie je oglądać. Dobra, ja tu gadu, gadu, a tutaj trzeba posprzątać pokój, ale ja tak się wkręciłam, kochani, w to nagrywanie i to gadanie do kamery, że ja bym mogła tak cały czas teraz. Bardzo mi się to podoba. Nawet kiedyś bym w życiu nie pomyślała, że w tygodniu będę nagrywać, a tutaj naprawdę coraz częściej mi się to zdarza i jestem z siebie dumna. Mam nadzieję, że wy również. Naczynia. Tak się u nas to zbiera <laughs> niestety. Największym bałaganiarzem w tym domu <laughs> jest nasz pies. Zobaczcie, gumeczki, jakieś misie se powyciągała, tam coś też widzę jej. Masakra.
Nie ma to jak mieć lustrzane drzwi, które <laughs> trzeba co chwilę myć. Fakt, one pięknie wyglądają i są cudowne. No ale jednak te łapki się na nich tam gdzieś gromadzą. Chociaż i tak nie jest tak tragicznie, jakby mogło być. Muszę was znać tak, bo jesteście pod słońcem. Bo są całkiem fajne i nie ma tam tak aż bardzo źle. Mogło być gorzej zawsze. Salon jest zrobiony. Zostało tylko umycie podłogi, no ale to za chwilę. W ogóle 20 któryś, tak? 20 września, a ja włączam właśnie wiatraka, bo jest taki ukrop, chyba z 30 stopni dzisiaj będzie. Już jest 26. Więc salonik zrobiony. Ja sobie zrobię zasłużoną przerwę, czyli oglądam sobie jakiegoś vloga, a później idę do sypialni zmieniać pościel. Nie lubię tego. Tak jak Wam mówiłam już. Później mycie podłóg jeszcze. No ale to już zdecydowanie później. Na szczęście obiadu robić nie muszę, bo robi dzisiaj Nikola z carbonarę, więc ten kłopot mi odchodzi dziś, bo nienawidzę, jeżeli sprzątam w sobotę i jeszcze muszę się odrywać na obiadu, to wtedy tego nie cierpię. A tak, to już mam salonik zrobiony, później sypialnia, łazienki i gotowe. Pokoje dziewczyny sobie niech same ogarniają już. Udało mi się pościel zmienić, to ląduje do prania, więc to mamy zrobione. Sypialnia to zostało mi tylko tutaj wytrzeć kurze. No i podłogi będzie gotowe, więc chwila kolejna przerwy, bo po każdym wysiłku trzeba zrobić sobie minutowe przerwy. Czekajcie, tak dzisiaj razi słońce, że muszę tak stać. Ale chcę sobie oglądać odcinek Zuzy Boruckiej, bo tam miała ślub i mnie to ciekawi, więc sobie zaraz dokończę, bo to godzinny odcinek, więc tak na raty go oglądam. Ale bardzo lubię tą dziewczynę oglądać również, więc robię pranie i zasiadam do oglądania. Czas na drugie śniadanko, tosty. Nie patrzcie, że spalone, ale oczywiście w międzyczasie sprzątałam w sypialni jeszcze do tego kawusia w moim już jesiennym kubeczku. No i kończę ten odcinek Zuzy. Jeszcze mi go sporo zostało, więc muszę to odrobić.
I tak, moi drodzy. Robota idzie pomału, ale idzie. Później jak skończę odcinek, to pójdę sprzątnę kuchnię, bo tam to oczywiście kuchnię to mam zawsze z grozem. Chyba że najpierw przedpokój, bo jest trochę tego mniej, więc może to zacznę, a później pójdę sprzątać kuchnię i łazienki. No i tyle <clears throat> by było na dzisiaj. Chciał? Co dać pieskowi? Co to się stanęło? Co dać? Co piesek chce? Ale co dać? Obiadek? Tak? No to idź do Nikoli. Idź do Nikosi. Ona ci da. No chodź tu. Obraziła się na nas? Chodź. Damy obiadek. Obiadek? Obiadek? Hmm? Co Lilka by chciała? Co Lila by chciała? Oni ci mają dać? Oni ci niech dadzą obiadek. Głodzą psa. Obiadek? A gdzie masz miskę? Gdzie jest miska twoja? Tam! Dobrze! Gdzie twoja miseczka? Gdzie miseczka? Gdzie pies? Kółeczko, kółeczko, kółeczko. O, jeszcze kółeczko, chodź. Chodź, obiadek. Obiadek dać? No czekaj, ale przecież tylko to przypomniałaś. Dzisiaj karmę. Karma nie smakuje. Pranie powieszone, ale w połowie, bo oczywiście mąż mi okrzyczał, że za dużo naładowałam do pralki i nie wywirowało tak jak należy, więc musiałam to podzielić na dwa wirowania. Część prania już powieszona, drugą daję do wirowania, a w międzyczasie moja córcia starsza robi pyszną carbonarę, więc obiadek będzie za chwilę. Ja już chałupkę mam praktycznie ogarniętą. Przedpokój, salon, sypialnia i kuchnia. Została mi tylko łazienka, więc zaraz to zrobię. Jest tak dzisiaj piękna pogoda, że żal siedzieć w domu. Nie wiem, czy jak mąż wstanie, to się gdzieś pójdziemy przejść, ale jest tak gorąco, że nawet chyba nie ma za bardzo siły człowiek chodzić. Więc dzisiaj jest mega. Bardziej bym jutro stawiała na jakiś spacer, ale zobaczymy.
No i Nikola zrobiła przepyszną carbonarę, już próbujemy. Ja w ogóle nie przypadałam za carbonarą, bo ona mi nigdy nie wychodziła, aż Nikolka nie zrobiła i naprawdę wyszła jej genialna. Mi się po prostu to jajko zawsze zważało, a jej wychodzi taka mega kremowa. Pychota. Więc myjemy i co potem się okaże. Do siedzenia, ogarniania chałupy idę z Nikosią do galerii trochę pobuszować. Ja będę oszczędna, bo ja jestem jeszcze przed wypłatą, ale Nikosia tam jeszcze ma jakieś zaskórniaki z kieszonkowego, więc stwierdziła, że sobie popatrzy na coś, więc taki spacerek sobie trzaśniemy. Idziemy spacerkiem sobie do galerii. Nie chciało mi się auta uruchamiać specjalnie. Jest tak piękna pogoda, że szkoda nie korzystać.
Took so long for me to find you. I just need a reminder before you go. It's when our hearts get separated. Crash and burn is all I ever know. I could try to replace this feeling. I close my eyes and it's you that I'm seeing. One more thing before you go. One more thing before you go. One more thing before you go.
To dobre. O, jakie dobre. Mango marakuja.
Ma sorbet, no?
Zobaczcie, jaki balon piękny. Leci sobie, ale ja muszę uciekać, bo tu robaki, patrz, trzy chrabąszcze tu. Masakra. Muszę uciekać. Kochani, trochę się wyszykowałam, wymalowałam, żeby lepiej wyglądać, bo ja idę za chwilę do siostry, tam będą koleżanki nasze z dzieciństwa, na takie babskie spotkanko, więc musiałam trochę jakby lepiej wyglądać. W zasadzie dzisiaj już nagrywać nic nie będę. Klaudusia jedzie z tatem na konie, ja idę do koleżanki, a Nikosia bierze się za gotowanie. Będzie robiła kolację dla taty <laughs> i siostry, jak mamy nie będzie. Chlebek rwany i szarlotkę, więc fajnie. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Oczywiście, jeżeli tak, no to lajkujcie, komentujcie i koniecznie subskrybujcie. Bye, bye!
You said, please don't let it blind you. I will always find you in the night. Like a moth drawn to a flame. In the darkness, I can see a light. I could try to replace this feeling. I close my eyes and it's you that I'm seeing. One more thing before you go. One more thing before you go.